Na zamku Czocha odbyła się kolejna, trzecia już z kolei koronacja księcia księstwa Czocha. W tym roku koronacji patronował dyrektor generalny Lasów Państwowych Adam Wasiak oraz Nadleśnictwo Świeradów-Zdrój. Nowym władcą księstwa Czocha został Adam Nowak, lider i wokalista zespołu Raz, Dwa, Trzy, jednej z najbardziej rozpoznawalnych formacji muzycznych w Polsce. Adam pierwszy, zwany Nowakiem, objął swoją władzę po Janie Pierwszym, zwanym Pietrzakiem.
Witajcie serdecznie, drodzy poddani. Nie wiem, czy możemy spełnić żądzę gawiedzi, żeby skracać księcia Jana o głowę.
Chciałem serdecznie podziękować za to, że mogłem być księciem tego pięknego zamku i tego pięknego księstwa Czocha. Dzięki wielkie mieszkańcom i władzom, bo to jest taki książę, którego mianują starosta, marszałek i jeszcze liczne szczeble rady. To była czysta przyjemność, szanowni drodzy poddani. Starałem się zrobić sporo rzeczy dla was. No na przykład jabłka na przykład są tańsze za mojej kadencji, po to, żebyście mogli więcej szarlotek zajadać i jab- i jabłczoka więcej pić, prawda?
A co z dziewkami, mości książę?
Z dziewkami w porządku, miałem tutaj parę tak.
Ale podatki
Pa, parę sprawdzien, sprawdzianów miałem, prawda? Rzeczywiście to się nadaje, tutaj wesela można świetnie urządzać, bardzo pięknie w zamku odbywają się wesela, zachęcam. Co jeszcze wam załatwiłem? Pendolino załatwiłem dla, dla księstwa. Następnemu księciu zostawiam tę przyjemność, że zbuduję tory dla Pendolino, żeby tu do was mogli dojeżdżać. Jednym słowem sporo rzeczy, no. No premiera wysłałem naszego polskiego y, do Europy, żeby się języka nauczył, żeby się języka nauczył angielskiego. To też się przyda. No jednym słowem wiele tego rodzaju gestów wykonałem. No może nie wszystko wykonałem, co, na, co należało, na co kontrakt zawierałem przed rokiem, ale takie są ułomności ludzkiej natury książęcej. Bardzo dziękuję i niech nowy książę wie, że będę te okolice nawiedzał jeszcze nie raz. Będę tu przybywał, żeby sprawdzić, jak mu się tutaj wiedzie, jak mu się rządzi.
A ja obiecuję zniesienie podatków, jeszcze tańsze jabłka, yy, bezpłatne loty samolotem tanimi liniami, czyli, yy, czyli zupełnie bezpłatne. Yy, oraz to, że w przyszłym roku nie tak łatwo będzie mnie strącić. Dziękuję za wypowiedź.
Żeby Czocha, żeby Czocha, żeby Czocha była Czochą. Głośniej! Żeby Czocha, żeby Czocha, żeby Czocha była Czochą. Dziękuję!
Oficjalnego przekazania władzy nad księstwem Czocha dokonał starosta lubański Walery Czarnecki.
Tradycją księstwa Czocha jest to, że książę rok nam tylko panuje. Po raz pierwszy zdarzyło się w historii owego księstwa, że władzę siłą mu odebrano, czego dowody na ziemi leżą. Mam nadzieję, że już więcej się to nie powtórzy. Chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować księciu Janowi Pierwszemu, który przewodził nam dzielnie przez rok ostatni. Jak widać, wiele rzeczy dla księstwa uczynił, mimo że nie wszyscy to chcieli docenić. I takie hasło mnie się nasuwa. Otóż dziękując Ci, książę Janie, za Twą obecność, za Twe rządy, takie hasło wzniosę, które sam zresztą wymyśliłeś. Żeby Czocha była Czochą. A tu buzdygan Ci, mości książę, na pamiątkę władzy dzierżenia.
Uczestniczący w wydarzeniu marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski uważa, że tego typu imprezy zawsze integrują mieszkańców regionu. Samorządowiec również wysoko ocenił walory turystyczne powiatu lubańskiego.
Wszystkie imprezy, które promują Dolny Śląsk, są potrzebne, które integrują ludzi, a ta impreza jest w pięknym otoczeniu pięknego zamku Czocha, perełki i im więcej tych imprez będzie, tym więcej ludzi będzie odwiedzać, tym te tereny będą się rozwijać, bo naprawdę jest coś zwiedzać, jest co podziwiać, to nie tylko zamek, ale przecież piękne jezioro i możliwość naprawdę dobrego spędzenia czasu.
No właśnie, panie marszałku, jak pan ocenia te walory turystyczne powiatu lubańskiego?
No nie, one rzeczywiście są duże. Jeżeli jeszcze parę przedsięwzięć wyjdzie, a mianowicie jest poważny inwestor, który chciałby, interesuje się jednym z zamków na terenie powiatu lubańskiego, to myślę, że naprawdę będzie czym się cieszyć. Poza tym i góry, i jeziora, a więc warto rozwój powiatu oprzeć również na turystyce.
Starosta lubański Walery Czarnecki podkreśla, że impreza z roku na rok przyciąga coraz więcej uczestników i ma szansę stać się wydarzeniem o charakterze ogólnowojewódzkim.
Dzisiaj pan marszałek województwa, pan Cezary Przybylski, który również uczestniczył a w przejęciu władzy przez nowego księcia, obiecał, że w przyszłym roku być może województwo wesprze nas środkami finansowymi, a więc tym samym będzie możliwość szerszego dotarcia i zorganizowania tego w lepszej, bardziej widowiskowej formie.
Podczas imprezy zagrały dwie miejscowe formacje, J G L i Bez nazwy lirycznie.
Ty, który śmieszne kawki nauczyłeś latać, Ty, który jesteś z tego i nie z tego świata, uchowaj dzisiaj od nienawiści moje serce, moje oczy, moje myśli. Ty, który stworzyłeś jaśminu gałązkę, Ty, który orzech włoski zawiązujesz w piąstkę, zachowaj dzisiaj od nienawiści moje serce, moje oczy, moje myśli. Ty, który ciepłym słońcem napełniasz mieszkania, Ty, który dałeś nam trudne przykazania, uratuj dzisiaj od nienawiści moje serce, moje oczy, moje myśli. Ty, który kaczeńce wymyśliłeś dla nas, a żaby nauczyłeś nocnego kumkania, odwróć dziś proszę od nienawiści moje serce, moje oczy, moje myśli.
Ty, który do morza prowadzisz swe rzeki, ty, który zmęczonym zamykasz powieki, nachyl dziś proszę w stronę miłości moje serce, moje myśli, moje oczy.
Gwiazdą wieczoru był zespół Raz, dwa, trzy, który zafundował blisko półtysięcznej widowni sporą dawkę bardzo dobrej muzyki i poezji śpiewanej.
Weź na drogę dobrych chwil. Kto wie, co tam w niebie dadzą ci. Próg przekroczyć nieba próg, byś mógł. Pukaj, aż uchylą wrót. Jeśli spotkasz tych, których znałeś, idź. Mieni się wśród gwiazd obietnicy blask.
Koronacja księcia księstwa Czocha po raz pierwszy odbyła się w roku dwa tysiące dwunastym i w ciągu trzech lat stała się jednym z najsłynniejszych wydarzeń kulturalnych w regionie.